Siemanko, witam Was wszystkich serdecznie w kolejnym niedzielnym odcineczku, jak zwykle o 10:01. Czy to się w ogóle opłaca? Pierwsza informacja, nie będzie Dominika, ale to już Wam pisałem na karcie społeczności. Druga informacja, nie będzie Crowna, żeby się, bo ostatnio było aż za dużo, znudziło się Wam. To teraz sobie sprawdzimy, jak kaczka nam odda, bo Meowscarada nam pięknie oddał Gardevoira. Będą dzisiaj trzy losowania w sumie dla widzów. Znaczy no tak, zwykły boosterek i dwa losowanka będą dla wspierających, żeby im podziękować za wsparcie. Mam całe pudełko <clears throat> z nagrodami, ale zrobimy po kolei. Ten zestawik dzisiejszy też oczywiście będzie do wylosowania dla wspierających. Mamy 8 boostereczków. Ten boosterek StellarCrown, który jest do wygrania w losowanku. Kupiłem też właśnie w tym sklepie Mr. Puggy. Już niedługo będzie strona internetowa z moim kodem promocyjnym. Tak więc zaraz będę informował na bieżąco. W opisie <clears throat> do filmu będą linki do wszystkich mediów społecznościowych, Instagrama, TikToka, do platformy Vinted i niedługo też już właśnie do strony tego sklepu. O, przepraszam was, coś mi autofokus świruje. Nie wiem, tego się chyba nie przekłada. <clears throat> First Pack Magic. Zobaczymy, co tutaj będzie. Lecimy. Fidough, Haunter, Natu, Paldean Wooper, Donphan, Nemona's Backpack, Grapploct, Electric Generator, Kilowatts Water, Great Tusk EX. Pierwszy dropik. Aha, odnośnie tego nowego setu Surging Sparks, to nie wiem, ja chyba tego nie będę otwierał, wiecie? Mi się w ogóle te karty nie podobają. Ja wiem, że to jest hype na ten set i w ogóle ja to się bardziej nastawiam na styczeń. Na ten nowy set będzie z ewolucjami wszystkimi. To mnie bardziej interesuje, tak więc jak ktoś myślał, że tutaj będziemy otwierać Surging Sparks, to chyba raczej nie. Raczej się skupimy na czymś innym. No jeszcze zobaczymy. Magmar, Fidough, Haunter, Mime Junior, Onkolog, Artazon, Lanturn, Onkolog na holo, znaczy, przepraszam, na reversie. Nie będzie nic. Phanpy i Houndstone holo. A i od razu chciałbym powiedzieć, że środowy odcinek może się spóźnić. Najprawdopodobniej będzie chyba w czwartek, tak mi się wydaje.
Bo nie wiem, czy mi karty dojdą do środy, bo strasznie jest ciężko teraz 151 dostać. Haunter, Mime Junior, Noibat. Bardzo dużo zamówień cofnęli. Tak więc jest już bardzo też, no... O, Pawmi. Pierwszy dropik. I Handstone. Pięknie. <clears throat> Bardzo ciężko jest dostać, bo cofnęli sporo zamówień, a poza tym sklepy dobrze wiedzą, ile to będzie warte za jakiś czas i trzymają. Tak więc, no niestety, tak wyszło. A przy moich ostatnich wydatkach, niestety niespodziewanych, związanych z samochodem, troszkę mi to pokrzyżowało plany, dlatego wolałbym się skupić bardziej na styczniowym secie. No i w końcu kiedyś skończę ten 151, ale to jeszcze wszystko się okaże. Ultra Ball, Executor, Clive. Pięknie. Kolejny dropik. Śliczna karta. Fajnie, fajnie, to już 3. Nie jest źle. Na 4 paczki. Jeden EX-ik tylko taki słaby, ale generalnie nie jest źle. Zobaczymy, co dalej będzie. Trzeba się nieco przyszykować. Chyba idzie nam straszna zima. Powoli już strasznie są temperatury niskie. O, Pikachu! To lecimy. Kolejna paczuszka. Paldean Student. Fidough. Haunter. Technical Machine Crisis Punch. Dachsbun. Electric Generator. Maushold. Professor Research. I Squawkabilly EX. To chyba trzeci mój albo czwarty. Strasznie dużo tego dropi. Nie potrzebuje ktoś? To akurat mam chyba z 3 albo z 4, nie wiem. Co tutaj będzie? Kolejna paczuszka. Lecimy. Phanpy. Chinchou. Varum. Charmander. Kilowattrel. No, dropnij coś fajnego. Gengar. Gastly Reverse. Mime Junior i Iron Treads EX. Spoko. Też fajna karta. Aczkolwiek jeszcze dwie paczuszki nam zostały i są tutaj dużo lepsze. Żadnego shiny nie było. No jednak kartka nie oddaje. Chyba że te dwa boosterki ją jeszcze uratują. Ale Meowscarada dużo lepiej dropi.
Fidough, Haunter, Cotton, Maractus, Dachsbun, Gengar, Electric Generator, w końcu Mimikyu, Shiny i Lanturn Reverse. Aha, i Houndstone. No ładnie, pierwszy shiniak. Szkoda, że na końcu, ale nie jest źle. Ładnie, tego chyba jeszcze nie miałem. Jeszcze chyba takiego nie wydropiłem. No nic. Lecimy. Last Pack Magic. I będą losowanka. Kodzik. Energia. Last pack. Jest tutaj coś czy nie? Zobaczymy. Oddaj coś. Clobbopus. Uratuj odcinek. Frigibax. Gengar. Technical Machine Crisis Punch. Nemona's Backpack. Snorlax. Ładnie, shiny. Pierwsza karta. Mimikyu. Reverse i Professor Research. No nic, ale Snorlaxik się trafił. Bardzo, bardzo przyjemnie. A więc tak, na 8 boosterków kaczuszka dała tak: Snorlaxa Shiny, Mimikyu Shiny, Iron Treads EX, Future, Squawkabilly EX, Great Tusk EX, Ancient, Pawmi oraz Clive'a. No, koniec końców 6 dropików na 8 boosterków to przyjemnie, to przyjemnie, to przepraszam, zhejtowałem za wcześnie, ale nie ma co narzekać, ładnie oddało. Tak się to prezentuje wszystko. Gdyby ktoś potrzebował którąś kartę, to śmiało proszę się w mailu odzywać albo w komentarzu. Na pewno się dogadamy bez problemu. A teraz to, na co czekaliście. Pierwszy boosterek StellarCrown. Bardzo by było fajnie, gdyby widz, który teraz właśnie wygra, <clears throat> pozwolił mi to otworzyć na giveaway breaku. Zobaczylibyśmy wtedy taki booster battle z Pysiullo, bo to jest z tego samego sklepu, z tego samego booster boxa, tak jakby. I to był ostatni booster, tak więc chciałbym zobaczyć, co w nim jest. Anna, nie wiem, czy kropki, nie przeczytam twojego niku do końca, tak więc będzie napisany w opisie filmu, po prostu odezwij się na maila. I mam nadzieję, że pozwolisz go otworzyć na giveaway breaku. Dobrze, a teraz muszę się pozbyć <clears throat> tych karteczek i wrzucić tutaj Wspierających. Do wygrania dzisiaj tak, jeden z tych zestawów, kaczuszka, jest jeszcze Meowscarada. Tylko właśnie nie wiem, jak to rozwiązać, widzowie, bo mam generalnie wszystkiego mam po jednym. Zacjany, Zamazentę, Zaciana, Zamazentę, zestaw z matą Morpeko też z Crownika. Zestaw takiego Kleavora, kartę, pin i dwie karty do tego. Tak więc może po prostu sami sobie wybierzecie, co będziecie chcieli. Ja wiem, że ta mata jest w sumie no najlepsza tak jakby, no ale mam na razie tylko jedną. No. <clears throat> Ciężko mi was będzie pogodzić, ale to mam nadzieję, że się jakoś dogadamy, prawda? A więc tak, pierwszym wspierającym dzisiaj jest PokeKapi. Serdecznie Ci gratuluję. Wygrywasz u mnie jako wspierający. Odezwij się na maila i powiedz, którą nagrodę chcesz. Zaraz Wam pokażę wszystkie nagrody od razu. I Korzon.npk. Wpisałem Twój nick tak jakby po mailu, bo nie chciałem z prywatnych danych. <clears throat> Tak więc bardzo Was proszę, odezwijcie się na maila i dogadamy się, chłopaki, co kto dostanie. Dobra, jakoś to uzgodnimy. Jest mata razem z kartami. Tak jak mówiłem, Kleavor z pinem. No zestaw Zaciana i Zamazenty to już znacie, tak, bo to jest dosyć często było z koszulkami. Zestaw Meowscarady również też z ramką zieloną albo niebieską, w zależności co kto będzie chciał. Po prostu odezwijcie się na maila i jakoś się dogadamy. Dobra, no to w sumie co? Nie będę Wam zawracał głowy. Jeżeli ktoś by chciał wziąć po prostu udział w takim losowaniu, to zapraszam zostawić komentarz, lajka pod filmem, a jeżeli ktoś chciałby wziąć udział w kolejnym losowaniu dla wspierających, który już niedługo będzie też, jakoś w tym miesiącu też planuję jeszcze jedno, to wystarczy wejść do opisu filmu i tam będzie link do BuyCoffe, postawić kawkę i tym samym znajdujecie się już w losowaniu. No to nic, trzymajcie się ciepło, bo strasznie zimno jest ostatnio. I zobaczymy się, mam nadzieję, że w środę, a jeżeli nie, no to najpóźniej w czwartek. Tak więc uprzedzam Was, że najprawdopodobniej będzie opóźnienie, chociaż no może się uda to ominąć. To nic, trzymajcie się ciepło jeszcze raz. Smacznego obiadku i do zobaczenia niedługo. Cześć!